Czy wiesz, co szepnął Jezus do Judasza przed pocałunkiem? Odkryj prawdę, która wstrząśnie Twoim światem. Zostaw subskrypcję i lajka. Ewangelia. Cztery świadectwa, cztery perspektywy, ale żadna nie zdradza słów wypowiedzianych w Getsemani. Jezus, Syn Boży, wiedział o zdradzie, wiedział, kto go wyda i mimo to podszedł do Judasza. Pocałunek, symbol miłości i przyjaźni, zbezczeszony, użyty jako znak zdrady. Co wydarzyło się w tamtej chwili? Wyobraź sobie ogród, noc, cienie drzew. Jezus spogląda Judaszowi prosto w oczy. Co czuje? Gniew? Rozpacz? A może współczucie? Pismo Święte milczy o słowach Jezusa. Ta cisza jest ogłuszająca, przerażająca. Czy to możliwe, że Jezus przebaczył Judaszowi jeszcze przed pocałunkiem? Jezus, który nauczał miłości. Jezus, który uzdrawiał chorych. Jezus, który oddał życie za nasze grzechy. Czy mógł okazać miłosierdzie nawet zdrajcy? Zastanów się, kim był Judasz? Apostołem, uczniem, przyjaciel, wybrany przez samego Jezusa. Jak wielki musiał być jego upadek, jak wielki jego ból. W ciszy Getsemani, w mroku nocy, dokonał się dramat. Dramat zdrady, dramat przebaczenia, dramat miłości. Kim jesteś ty w tej historii? Zostaw suba i lajka.